Cześć, z tej strony Boss. Zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Wiedźmin trzy Dziki Gon, w którym będę kontynuował e, odkrywanie znaków zapytania. Jeden <clears throat> z trzech pozostałych znajduje się sto siedemdziesiąt metrów stąd, czyli idę na piechotę, żeby nie wołać płotki, bo ona jak się zamota, to czasami dłużej, dłużej zajmuje wejście na nią niż dojście po prostu do miejsca, do którego mamy się udać. No, mamy wilka. Wilk był, już go nie ma. Ciekawe, na którym poziomie są te znaki zapytania. Podejrzewam, że już wszystkie powinny być w moim zasięgu, ale to też nie jest pewne, bo w sumie miejsce wygląda na takie całkiem w sumie trudne do zdobycia, ale to chyba gniazda potworów, chodzi o gulę, czyli będę musiał po prostu się ich pozbyć, ale wszystkie są na dziewiątym poziomie. Czyli co, lecimy z oczyszczaniem. Widzę jednego w zasięgu swoim, ale tam jeszcze dwa pozostałe są. Okej, jeden pozbyty, jeszcze dwa. O, w sumie trzy. Teraz pytanie, czy one się będą regenerować, dopóki gniazda nie rozwalę. O, proszę, dwa, dwa gniazda są. <clears throat> Czyli w sumie robiąc, zabijając gulę, zabijam dwa... Zabijam w sumie do dwóch gniazd. Dobra, niestety nie mogę teraz sobie wziąć i walnąć gniazda, petardy do gniazda. Muszę się pozbyć, o kurde, tych dwóch guli. Dawaj, chodź tutaj. Dobra, pozbyty.
O gniazdo guli trzeba je zniszczyć.
Okej, dobra, daję przy petardę. To jedno będzie z bani i jeszcze drugie. Tylko chciałem jeszcze pozbierać tutaj fanty po tym gnieździe. Napiję się wody, regeneracja życia. No pamiętajcie, że gram na poziomie droga ku zagładzie. A czyli tutaj nawet jeżeli korzystam z medytacji, to w trakcie medytacji nie odradza się życie.
O gniazdo guli trzeba je zniszczyć.
<clears throat> Tak jak to ma w miejsce w przypadku mniejszych, niższych poziomów trudności. Także tutaj trzeba szukać jednak tych poży- tego pożywienia i żeby najlepiej, żeby nie był to alkohol, bo jak się wypije alkohol w Wiedźminie, to pewnie zmniejsza się szansa na trafienia krytyczne, co jest w sumie normalne. No i okej, został jeden znak zapytania w sumie do odkrycia. Później będę zajmował się jakimś zleceniem. Podejrzewam, że nie, nie chcę jeszcze zajmować się Skellige, iść na Skellige, bo to jeszcze za wcześnie.
Żeby tam wszystkie, wszystkie pewnie znaki zapytania poodkrywać. Ale może jeszcze będzie jakieś zadanie Velen. O ty kurde, tutaj mnie tak bezczelnie atakujesz. Okej, to był ostatni znak zapytania w sumie na ten moment. Ale jeszcze dwie tablice z, z ogłoszeniami zostały, także możliwe, że to jeszcze nie koniec znaków zapytania tutaj na tym obszarze. Jest też kupiec.
Witajcie!
Czy ma jakieś karty do gwinta w ofercie, czy...
Pokaż mi swoje towary.
Nie, nic ciekawego, ale mogę mu sprzedać za to parę mieczyków, których i tak nie użyję. O, ten całkiem spoko, dodatkowe doświadczenie za ciosu. Właśnie, kurde, szukam cały czas miecza, który by miał większą premię do trafienia krytycznego i szansę na trafienie krytyczne i obrażenia od trafień krytycznych niż ten, który teraz mam. Czyli to, to że ten ma obrażenia większe o dziewiętnaście, to wcale nie, nie jest e, czymś, co mogłoby mnie zainteresować. Dobra, tu więcej od kupca nie wezmę.
Bywaj.
Idę sobie pozbieram te rzeczy po utopcach. No i co, teraz trzeba się zastanowić, czym się zająć. Kierunek Skellige, dorwać juniora. O, dorwać juniora, dobra. dwunasty poziom, jeszcze będę dostawał doświadczenia, także warto się tym zająć. Także idę do Debrzy. dwieście pięćdziesiąt metrów. W sumie powinienem płotkę wziąć, przywołać. Dawaj, chodź tu płotka.
Ładna pogoda.
No, nie ma co.
Siedzenie w koszarach.
Taka barowa, rzekłbym. Jeszcze burza idzie. Dziwne niebo w ogóle takie. Która to jest dziewiętnasta dopiero. No okej, dobra, to szybko idziemy. Może burza mnie nie złapie. Okej, jesteśmy i teraz lecimy do Oxenfurtu pewnie. Żeby... Brama Nowigradzka, no dobra. Z bramy Nowigradzkiej powinniśmy mieć najbliżej do obozowiska Vernona Roche'a. trzysta pięćdziesiąt metrów to jest cały czas dystans, który przebędę na płotce. Zobaczymy, co Vernon Roche będzie miał do powiedzenia.
To też takie, można powiedzieć, że Vernon Roche to stary znajomy, znany z poprzednich części. Tylko problem w tym, że ja grając w drugą część opowiadałem się po stronie Scoia'taela, a nie po stronie Vernona Roche'a, ale mam nadzieję, że to nie wpłynie na, na jego przyjęcie. Dobra, tu gdzieś powinna być jaskinia chyba z tym obozowiskiem, co tam jest. Nowy znacznik, kryjówka temerskich partyzantów. Całkiem fajnie, będę mógł się tutaj prze, przenosić. Jaskinia jak w Janosiku. No dobra, zobaczmy, jak to się skończy ta wizyta u Vernona.
Szukam Roche'a.
Nie znam człowieka. Coś jeszcze?
Odsuń się.
Aha, pogadaliśmy, było zabawnie. A teraz w tył zwrot i naprzód marsz.
Zabawny z ciebie gość.
Ale... Jak to zabawny? To miał być cios?
No o co chodzi?
I co kurwa? I co kurwa?
Hortensio. Co to za jakiś pedał Hortensio?
Ruszaj dupę, siwy!
O, Hortensio mi na strzała pół życia zabrał.
To miał być cios? Ruszaj dupę, siwy! To miał być cios? Ruszaj dupę, siwy! To miał być cios?
Kim jest ten Hortensio? No i co teraz?
Niby przybłęda, a bić się potrafi.
Dobra, czyli rozumiem, że mogę przejść, tak? Jest i on.
Geralt z Rivii, cały i zdrowy.
Vernon Roche, ostatnia nadzieja Temerii.
Śmiej się, ale Temeria jeszcze wróci na mapę świata.
Roche, nie mogę zostawić tych ludzi samych sobie.
Możesz i musisz, bo dostałaś taki rozkaz.
Oni zginą. Proszę!
Koniec rozmowy. Odmaszerować.
Co tu robisz? Uganiasz się za Scoia'tael?
Bez żartów. Kogo obchodzą teraz Scoia'tael? Najważniejsza jest sprawa temerska.
Jak tu trafiłeś?
Z wojskiem oczywiście. Jak Nilfgaard przekroczył Jarugę, rzuciłem wszystko w cholerę i pojechałem na front walczyć z najeźdźcą. Przyłączyłem się do drugiej armii temerskiej pod dowództwem Jana Natalisa. Mieliśmy zatrzymać pochód czarnych na linii Dol Blatana-Karbon. I zatrzymaliśmy na trzy dni. Potem rozbili nas w puch. Wtedy usłyszałem, że Radowid zbiera siły pod Nowigradem, że będzie walczył o wolną północ. Przebiłem się tu z resztką armii Natalisa, ale...
Ale?
Ale okazało się, że Radowid nie jest wcale lepszy niż Emhyr, więc uznałem, że lepiej będzie się bić na własną rękę.
Szukam Skurwiela Juniora.
Słyszałem o nim. Nie wiem, dlaczego szukasz go w moim obozie.
Ptaszki ćwierkają, że macie wspólnych znajomych. Obaj obracacie się blisko króla Radowida.
Ptaszki są stanowczo zbyt rozmowne. Trzeba będzie coś z tym zrobić.
To jak? Potrafisz mi pomóc, czy mam szukać dalej?
Jak zwykle masz więcej szczęścia niż rozumu. Wybieram się na spotkanie z redańskim szpiclem. Spotykamy się pod Oxenfurtem w klubie szachowym.
Dzięki, wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć.
Żeś kiedyś królu z naszym dowódcą?
Okej, no i dobra. Czyli co, spotkaj się z Roszem przy moście w Oxenfurcie, idziemy. Okej, on jedzie na koniu.
Naprzód!
No ja w sumie nie będę jechał na koniu, ja się po prostu teleportuję, bo to i tak ma być podróż nie w jego towarzystwie, tylko po prostu mam, mam się tam spotkać już na miejscu, także bez sensu będzie jechać.
Łącznik powinien już być.
Okej, zobaczmy.
Wszystko gotowe?
Łącznik czeka w klubie szachowym. Załatwmy to szybko.
Szkoda, że w ogóle w Wiedźminie nie ma, nie ma możliwości grania w szachy.
Chodźmy.
Pograłbym sobie też w Gwinta, obok Gwinta. Szachy byłyby dobrym w sumie takim dodatkiem do gry. Dobra, ciekawe, w sumie nie zadałem pytania, kim jest ten szpicel.
Coś tu nie gra.
Jest dużo łowców czarownic, tak mi się wydaje przynajmniej.
Sprawdźmy, co się stało.
O kurde, czy to nie jest Radowid przypadkiem? Aż sam król przybył do klubu szachowego?
Szach i mat.
Kurde, wygrał sam ze sobą. Szacun.
Mówią, że to królewska gra. Ponoć szachy uczą strategicznego myślenia. Bzdura. Bierki są identyczne po obu stronach. Zasady zawsze takie same. Co to ma wspólnego z życiem? Wiesz, Wiedźminie, dlaczego gram w szachy?
Bo to forma ćwiczenia? Nauka strategii?
Nie. Gram w szachy, żeby odkryć ich sekret. W tych figurkach szumi krew. Trzeba przystawić ucho i słuchać.
No, gość już jest na grubej fazie chyba.
Serce pompuje życie. Zbijam pionka, słyszę rozrywane mięso. Zbijam figurę, słyszę krzyk z głębi trzewi. Ja chcę złamać szachy, wycisnąć z nich prawdę.
Nie powinno się grać w szachy po narkotykach.
Wiesz, o co mi chodzi?
Nie, nie wiem.
Nie wiesz, bo nie jesteś królem. Z perspektywy pionka widać tylko przyjaciół po bokach i wrogów po drugiej stronie. Król widzi szachownicę inaczej. Najwięksi wrogowie są dookoła niego. Każda bierka może zamknąć króla w matni, a wtedy szach i śmierć. Szachy, Wiedźminie, są sztuką poświęcania własnych bierek. Teraz już wiesz?
No dupa tam, nic nie rozumiem.
Nie, nadal nie rozumiem.
Nieważne. Przejdźmy do rzeczy. Po co przyprowadziłeś Wiedźmina?
Wiedźmin sam przedstawi sprawę.
Radowid to jest wtyka? Szpicel?
Szukam Skurwiela Juniora. Wiem, że ma poparcie Redanii.
Po co go szukasz?
To sprawa osobista.
Nie będę naciskał.
Umieściłem juniora w posiadłości w Oxenfurcie. Wiedzą o niej tylko nieliczni. Nie będą chcieli cię tam wpuścić, ale powiedz im, że przychodzisz w sprawie nowych dziwek. Junior ciągle każe sobie sprowadzać kobiety. Mówiono mi, że nie traktuje ich dobrze.
Właśnie wydałeś mi człowieka królów, którego zainwestowałeś sporo czasu i pieniędzy. Zastanawiam się dlaczego.
Bo chcę zademonstrować dobrą wolę i liczę na wzajemność. Poza tym junior nie jest mi już do niczego potrzebny. Wielka Czwórka przestała istnieć. W swoim czasie upomnę się o przysługę, a teraz idźcie już. Z tobą, Roche, porozmawiam przy innej okazji.
Zabrzmiało trochę jak groźba. Na miejscu Vernona Roche'a raczej już bym nie, nie próbował kontaktować się z tym królem.
Mam wrażenie, że coraz bardziej pogrąża się w szaleństwie.
Grunt, że dowiedziałem się, gdzie jest Junior.
Wiesz co, Geralt? W zasadzie też chciałem cię prosić o przysługę.
No dajesz.
Mam problem z Wes i potrzebuję pomocy kogoś, kto przemówi jej do rozumu. Odwiedź mnie w obozie, powiem ci więcej.
Dzięki za pomoc, Roche. Do zobaczenia.
No po tym jak wystawiłem Roche'a w drugiej części, to pomogę mu z tą typką. A teraz dobra, przedostań się do, środ- do środka kryjówki juniora, no to lecimy, zobaczymy, gdzie się ten ukrywa skurwiel junior cały. Chociaż Geralt raczej nie będzie wyglądał jak kolejna dziwka. No, ale zobaczymy.
Szef się... A ty tu czego?
Gdzie jest Skurwiel Junior?
Widziałeś go? Twardziel. Ja cię znam, skurwysynu. Widziałem, jak zabiłeś Olgierda i Wika.
Kurde, nie znam człowieka, ale ciebie też zabiję.
Rzeczywiście mogliśmy się spotkać. Olgierd i Wik, tak się nazywali? Przekaż im pozdrowienia.
Ale fajny ten mieczyk. O Boże, jedenasty poziom, z czym do ludzi. Jeb, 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 jeb z miecza. No i to by było na tyle zostawiania oporu. Klucz do posiadłości, czyli w sumie mamy to, co chcieliśmy.
Trzymajcie się w kupie! Razem! Bić skurwysyna!
No, nawet ci już, co są na dwunastym poziomie, to nie stanowią żadnego wyzwania, jeżeli chodzi o poziom walki z nimi. Ale za tych, co są na przykład już na jedenastym poziomie, nie dostaję w ogóle doświadczenia, także to świadczy tylko o tym, jak tutaj poziom, poziom postaci może w sumie, no poziom postaci z poziomu na poziom, jeżeli chodzi o zadania, możemy pozbyć się zadania, które, za które dostajemy doświadczenie. Czy to jest jakieś wejście od tyłu? Ballady i hymny, tego może czytał nie będę lepiej. I dobra, i teraz o, wiem, że tam w tle jest gościu, z którym trzeba walczyć. Ok, czyli po nitce do kłębka. Za to już nie dostanę doświadczenia. Oko za oko jest na dwunastym. Ochotnik, rozejrzyj się po okolicy, to też będzie w sumie ok. Poszukiwania siedemnasty. Szkoła kota. No, będę musiał się zająć tymi poszukiwaniami. Zobaczymy, co one przyniosą. O, a ten skąd tu się wziął? Muszę przeszukać rezydencję. No dobra, ale ja już byłem w środku. Podejrzewam, że muszę wejść gdzieś na górę, żeby się rozmówić z juniorem. Tutaj były jakieś drzwi, ale są też chyba schody tam z tyłu. Dobra, potrzebuję klucza. O. A to co? Jakaś tajna skrytka, korytarz. Dobra, to chyba nie tędy droga. Może w sumie od tych strażników, których zabiłem, jest, yy, dostanę klucz do pozostałych pomieszczeń tej posiadłości. Zaraz pójdę przeszukać ich zwłoki. Bestiariusz też już czytałem. Dobra, jest fajka. Jedwab. No nic, dobra. Przeszukaj rezydencję. Cały czas przeszukuję tą rezydencję. O, jest, dobra, są schody. O kurde.
Skurwysyn, jeśli tknął Ciri, nie daruję mu tego. Została przybita.
No, gościu chyba nie zna umiaru.
Co jest do chuja wafla? Ja pierdolę!
Hm. Nie no, on teraz chyba musi zginąć.
Do mnie, kurwa!
Nikt tu nie przyjdzie.
A, przestań! Czego... Czego chcesz?
Witaj, Junior. Długo cię szukałem. Przyszedłem cię zabić.
Dam ci wszystko, co mam.
Na początek zadam kilka pytań.
Wszystko powiem.
Szukam pewnej dziewczyny i trubadura. Wiem, że się z nimi widziałeś.
Dziewczyna? Jaka kurwa...
Miała szare włosy i miecz na plecach, jak ja.
Tak, tak, była taka, pamiętam.
Teraz skup się i mów prawdę. Wiesz, dlaczego nie możesz mnie okłamać.
Nie będę kłamał.
Przeszedłem bardzo długą drogę, żeby cię znaleźć. Jestem bardzo zły i zmęczony. Musiałem zabić bardzo wielu ludzi w mieście. Część z tych ludzi próbowała mnie oszukać. Nie podobało mi się to. Czuję, że jeszcze jedno kłamstwo przelałoby czarę goryczy. Byłbym jeszcze bardziej zły. I zrobiłbym coś, czego bym później żałował. Wiesz już, dlaczego nie możesz skłamać?
Tak.
To dobrze. Interesuje mnie, w jaki sposób szarowłosa dziewczyna trafiła do ciebie i co się z nią stało.
Co się z nią stało? To ona na mnie napadła.
Jeszcze raz skłamiesz i utnę ci jaja.
<laughs>
Umowa była taka, że ja im naprawiam magiczne fira coś tam, a dziewuszka i Fircyk przynoszą mi skarb Sigiego Reuvena. Nie przynieśli, no to trochę się wkurzyłem, przyznaję.
I co zrobiłeś?
Złapałem tego ich przydupasa Dodo i czekałem, aż po niego przyjdą. Zobacz, o, to chcieli zreperować.
Filakterium? Jak niby miałby się naprawić?
Nie ja, ale znam to różnych ludzi.
Kręcisz, Junior. Ja oczekuję konkretów.
Opowiem ci wszystko, wszystko po kolei.
Mam złe przeczucia.
Spokojnie, Jaskier. Przecież nie zostawimy Dudu w rękach Skurwiela Juniora.
Wiem, ale moje przeczucie jest głuche na racjonalne argumenty i nie daje się zagłuszyć sentymentami.
Weź się w garść, Jaskier. Musimy skupić się na celu.
Przecież tak tylko gadam.
Więc zamilknij. Dowiedziałeś się, gdzie dokładnie Skurwiel Junior przetrzymuje Dudu?
W pokoju na ostatnim piętrze, tym z balkonem.
Mhm. Przejdę po dachach. Ty czekaj na mnie przed domem Skurwiela. Wiem, że to dla ciebie trudne, ale staraj się nie rzucać w oczy.
Jeśli zrobią ci krzywdę, ja nie daruję tego skurwielowi.
Muszę wleźć na
No i dobra, w tym momencie sobie zakończymy ten odcinek, żeby nie przedłużać. Mamy Ciri, kolejną opowieść po Krwawym Baronie, w której się wcielamy właśnie w nią. A teraz dziękuję wam za uwagę, no i widzimy się jutro w kolejnym odcinku, gdzie będziemy poznawać historię Ciri, która przyszła z wizytą do Juniora. Dzięki za uwagę, na razie, cześć.